Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Ninja, a dzisiaj kręcę dla Was takiego infovloga, w którym to poinformuję Was o obecnych działaniach związanych z moim kanałem na YouTubie. Słuchajcie, na początku przejdźmy sobie do pierwszej kwestii, która miała ostatnio miejsce, a mianowicie chodzi o konkurs, w którym to do wygrania były 3 klucze na Steam do pełnej wersji gry Counter-Strike Global Offensive, po jednym kluczu dla jednego zwycięzcy. Słuchajcie, otrzymałem od Was naprawdę sporo ciekawych prac i powiem Wam, że mam troszeczkę dylematu jeszcze, komu przyznać bowiem te klucze, dlatego też jeszcze dzisiaj się na spokojnie zastanowię, podejmę decyzję, a jutro, czyli w środę, 2 grudnia, dostaniecie o godzinie 18 film, w którym to poinformuję Was o wynikach tego konkursu. Kolejna sprawa to gameplaye na moim kanale. Otóż kończy nam się seria Shadow of Mordor, więc możecie pod tym filmem śmiało w komentarzach pisać, co byście chcieli na jakąś kolejną serię. Zagrajmy w Let's Play, Gameplay, zwał jak zwał, wiecie o co chodzi. Z chęcią naprawdę przyjmę od Was różne propozycje. Swoją drogą również zamierzam nagrywać dla Was serię z gry horror i wydaje mi się, że tutaj gameplaye z tejże produkcji będą się prawdopodobnie pojawiać codziennie, co wydaje mi się, że będzie ciekawą sprawą z racji tego, że coś mi dzwoni. Momencik! Okej, mistrzowie, już powróciłem. Chyba wspominałem ostatnio o grze horror, która to będzie właśnie pokazywać się codziennie na moim kanale i wydaje mi się, że będzie to świetna kwestia. Z racji tego, że tak dużo wiadomości trafia do mnie o tym, że chcielibyście jakiegoś kolejnego horrora na moim kanale, bo podobno te serie najlepiej wychodziły, to właśnie udało mi się znaleźć produkcję, która wydaje, że mi zaskoczy. Bo słuchajcie, ja mam taki problem, że kiedy przeszedłem Amnezję i Outlasta, ciężko znaleźć naprawdę już horrora na takim poziomie, który będzie straszyć równo, tak samo jak właśnie te dwa inne, bo uważam, że to są dwie najlepsze gry horror i nie ma raczej lepszych, no ale uwaga, właśnie nie tak dawno pojawiła się jedna gra, nie będę zdradzać jaka to, możecie się domyślić, bądź też możecie poszukać, sprawdzić, możecie pisać w komentarzach, zgadywać, jaka to będzie gra horror, ale naprawdę wydaje mi się, że będzie konkretnie. I teraz chciałem jeszcze zaznaczyć to, że wybaczcie, że czasem w niektóre dni na przykład nie pojawiała się w ogóle żadna aktywność z mojej strony, ale aktualnie właśnie jestem w trakcie zmieniania dostawcy internetowego i uwaga, i od jutra w zasadzie już internet powinien działać u mnie naprawdę całkiem fajnie i prawdopodobnie bez najmniejszych problemów będzie mi pozwalać na to, abym mógł na przykład wykonywać streamy. Więc jeżeli chcielibyście streamy na żywo, online, na Twitchu itp., to po prostu piszcie w komentarzach, jeżeli taka forma Wam się spodobała, jesteście chętni, to ja jak najbardziej takie streamy będę dla Was robić. Teraz przejdźmy do bardzo ważnej kwestii, a mianowicie grania z widzami. Naprawdę dostaję od Was bardzo, ale to bardzo dużo wiadomości na Steama, czy bym to z Wami nie zagrał i tym podobne. Słuchajcie, mi naprawdę ciężko się teraz rozdwoić, rozstroić z racji tego, że takich wiadomości jest co najmniej 10 z reguły na mój profil na Steamie i troszeczkę ciężko mi każdemu odpisać i tym podobne i jest to troszeczkę utrudnione. Dlatego wydaje mi się, że warto by założyć grupę widzów na Facebooku i tam bez problemu możemy umawiać się O konkretnej godzinie, kiedy gramy i tym podobne, kiedy nagrywamy. To będzie naprawdę świetna sprawa, ponieważ każdy od razu będzie dostawać na bieżąco info, a wydaje mi się, że taka grupa na Facebooku jest chyba najlepszym środkiem komunikacji bezpośrednim z widzami. Bo wiadomo, prawda, tutaj na Steamie napiszę do jednej, drugiej, trzeciej osoby, ale ciężko troszeczkę zebrać was wszystkich w kupę, tak żeby każdy po prostu wiedział, kiedy będzie gra i wtedy każdy będzie miał jako tak możliwość zagrania. Po prostu będziemy sobie umawiać się na Skype'a, będziemy sobie rozmawiać, czy tam na TeamSpeaka i będziemy sobie grali, nagrywali ciekawe odcinki. Swoją drogą nie jest powiedziane, że będziemy nagrywać na przykład jeden tylko odcinek, tylko możemy nagrać sobie od razu ze 3-4 odcinki wspólnego grania z widzami, a później to będę wrzucać na kanał w odpowiednim czasie. Jeżeli taka propozycja by Wam pasowała, a mianowicie grupa widzów na Facebooku, to piszcie w komentarzach, to jest bardzo ważne dla mnie. Przejdźmy teraz do serii Trenuj z Ninją, chyba tej najbardziej rozchwytywanej u mnie na kanale. Słuchajcie, mam dla Was jeszcze sporo odcinków samoobrony, bodajże tak 6 odcinków mam jeszcze dla Was do wyemitowania i one będą emitowane równo z każdym tygodniem. Z tym, że planuję również także powrócić stricte do poradników z, powiedzmy to, takich ninjowskich poradników, dlatego też może nie w tym tygodniu jeszcze, ale w przyszłym powinien się już pojawić jakiś odcinek z jakiejś tam broni ninja, która również będzie się ukazywać raz w tygodniu i ale może nawet jeszcze będą również takie inne, nieco alternatywne poradniki, niekoniecznie związane z bronią, ale jak najbardziej o tematyce wojowników ninja. Sporo osób Was mi pisało, że fajne poradniki i tym podobne, ale trochę odszedłeś od tego stricte ninjowskiego stylu. I ja się z tym zgadzam, zauważyłem to, to jest prawda. I troszeczkę tutaj zaniedbałem ten ninjowski styl, dlatego powrócimy sobie do tych poradników już w niedługim czasie. A teraz jeszcze jedna taka miła informacja, mianowicie Q&A oraz wyzwania challenge od Was. Słuchajcie, Q&A pojawi się na 100% w ten weekend. Jeżeli chcecie jeszcze zadać jakieś pytania do mnie, to piszcie w komentarzach pod tym filmem, bądź też bezpośrednio pod Q&A, ewentualnie w wiadomościach na Facebooku. No i jeszcze też mam dla Was taką informację, że challenge również pojawią się w ten weekend. Jeżeli chcecie mi jeszcze zadać jakieś, to po prostu piszcie tutaj w komentarzach pod tym filmem, a ja po prostu podejmę się tych wyzwań. Okej, mistrzowie, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że ten krótki INFO-VLOG Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie mieć na bieżąco informacje z nowych materiałów, to kopnijcie mi suba. I bardzo Was bym prosił o to jeszcze, abyście mi przede wszystkim napisali w komentarzach odnośnie tego, czy chcecie taką grupę widzów na Facebooku i czy uważacie, że taki sposób komunikacji z Wami, umawianie się na wspólną grę będzie dobry. To tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych materiałach. Hej!